Mecz o dwóch różnych połowach, bo w pierwszej połowie można powiedzieć, że mecz pod pełną kontrolą, z naszą dominacją, gdzie powinniśmy zdobyć 3, może 4 bramki, bo mieliśmy bardzo dogodne ku temu sytuacje. W drugiej połowie przeciwnik zdecydowanie lepiej się prezentował i był być może bliżej gdzieś zdobycia tego gola. No ale finalnie też mieliśmy w ostatnich minutach piłkę na głowie, gdzie mogliśmy zdobyć zwycięską bramkę.
Za nami dobry tydzień pracy. Czuć było troszkę to obciążenie, ale wydaje mi się, że pracowaliśmy dobrze w tym sparingu, chcieliśmy strzelić bramkę. Wiadomo, że gdzieś tam te akcje pod bramką przeciwnika mogliśmy bardziej być cierpliwi i troszkę lepiej rozwiązywać, bo stwarzaliśmy sobie sytuację. No i tak jak mówię, to obciążenie na pewno gdzieś tam nie pozwala w pełni być świeżym, ale pierwszy sparring, myślę, wydaje, że pozytywnie zakończony, nie ma jakichś większych kontuzji, z tego się trzeba cieszyć, także pracujemy dalej.
Często też ten wynik trochę zacienia to, co się działo na boisku, zważywszy też na to, że pewnie jako sztab mieliście pewne oczekiwania względem drużyny do tego, żeby zrobili konkretnie to, to, to i tamto. A wynik to też jest sprawa oczywiście ważna, ale nie zawsze najważniejsza.
Tak, zgadza się. Mieliśmy swoje założenia przed tym meczem, gdzie po dogłębnej analizie będziemy w stanie wyciągnąć wnioski po prostu i ocenić dobrze ten mecz. Na gorąco można być naprawdę zadowolonym z tej pierwszej połowy, przede wszystkim z obrony wysokiej, gdzie mieliśmy właśnie te odbiory i potem mieliśmy niezłe sytuacje bramkowe. Mieliśmy również kilka rozwiązań taktycznych dotyczących atakowania i budowy niskiej, z czego możemy być względnie zadowoleni, więc na pewno dalsza analiza i praca nad tymi aspektami.
Wiadomo, że naszym pierwszorzędnym celem jest zwycięstwo w każdym meczu, zarówno i w sparingu, ale mamy też gdzieś tam swoje określone zadania. Chcemy też dużo rzeczy próbować w trakcie sparingów, bo można to wtedy fajnie przećwiczyć i na tle gdzieś tam innego przeciwnika popróbować, więc na pewno próbujemy i gdzieś tam myślę, że będziemy się rozwijać w tych naszych zadaniach.